No cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku SimCity. Jesteśmy w mieście hazardu. Ogólnie to jest pewien problem i nie wiem do końca, co z nim zrobić, bo miasto ma pewien taki kryzys od czasu do czasu, który objawia się nagłym spadkiem cash flow, czyli przyrostu pieniądza. I raz jest tak, że jest na przykład minus ileś tam tysięcy, a później wszystko jest na plusie. Tak samo kasyna. Raz jest dobrze, raz jest źle. I zupełnie nie wiem, co z tym zrobić. Przeczuwam, że była to kwestia korków w tym miejscu, dlatego tutaj zbudowałem kolejną taką szeroką arterię, którą tutaj będą samochody przemieszczały. Taki objazd tego miejsca. I mam nadzieję, że to wystarczy. Bo tutaj turyści po prostu mogli się blokować i nie docierać do kasyn i no. Także tak. Przyspieszę czas i zobaczę, jak to wszystko będzie teraz wyglądało, bo postawiłem tę drogę dosłownie przed chwilą i postanowiłem to dla was nagrać. No. Dom Ziębów. Czasami te nazwiska są śmieszne. Apartamenty Crestview. Dobra. O widzicie? Znów nagle zaczyna się jakiś kryzys, nie wiadomo po co. To mnie <laughs> przerasta. Zdecydowanie to mnie przerasta. Także wychodzimy z tego miasta, bo zajmę się lokacją, w której nie mam żadnych problemów, czyli z miastem ze wunglem, bo tam jest jeszcze sporo do roboty i dlaczego by nie. Napiję się w tym czasie wody. Okej. Tutaj jest porządek, nie ma korków. O wiele lepiej to wszystko się prezentuje. Tak się zastanawiam również, po co jest w tym miejscu ta droga, jak jest zupełnie niepotrzebna. No, zupełnie niepotrzebna. W takim razie w tym miejscu usunę fragmenty tych ulic i zrobię jakieś takie fajne zaokrąglenie, żeby było ładniej, wiecie. Okej. Pięknie. I tak, myślę, że z racji tego, że w ogóle jest na coś popyt, jest lekki popyt na średnio zamożnych. W takim razie w tym miejscu postawię więcej parków, a dokładnie tutaj, pomiędzy szkołą a aleją.
Tutaj mogę jeszcze zrobić taki jeden wyjazd. A robię go tylko po to tak naprawdę, żeby nie było przerwania tych parków, bo zresztą nieważne, po prostu tak będzie <laughs> ładniej. I mam nadzieję, że aż tak dużo korków się nie wytworzy z racji tego. Myślę jeszcze, co tam w szkole. W szkole wszystko w porządku, bardzo dobrze. Na dodatek sprawdzę jeszcze... Ej, dlaczego tutaj nie ma... A jest kopalnia, już myślałem. Już myślałem, że ją straciłem, że się coś, nie wiem, nie zapisało, usunęła, albo jakaś cofka. Wypadałoby ją ulepszyć, dodając kolejny szyb oraz garaże ciężarówki. Teraz już jest dobrze. I... A czy ja przypadkiem... Nie. Okej, jest skład handlowy i tak jak przeczuwam, wypadałoby również troszeczkę tych magazynów dodać na węgiel, aby upłynnić eksport i aby nasze miasto zarabiało więcej. No. Trochę ciężaróweczek. Okej, także ulepszyliśmy dwa budynki na maksa. Bardzo fajnie. Teraz przyspieszę troszeczkę czas, aby... No i jeszcze są obligacje. W sumie spłaciłbym tą. Przynajmniej będziemy więcej zarabiać przez to. Oraz poczekam troszeczkę na tym przyspieszonym trybie, aż będziemy mieć więcej kasy, aby znów troszeczkę poinwestować. Wydaje mi się, że nie będę teraz zbytnio tutaj kombinował i po prostu postawię kolejną kopalnię, gdy będę miał na to pieniądze. A po tej kolejnej kopalni oczywiście kolejny skład handlowy. Jeszcze zajrzę, czy... No nie, jest wysył nastawiony. Wszystko pod kontrolą. Ach, te korki, korki. Nadal się zastanawiam, co się dzieje w tym mieście hazardu. Znaczy, no hazardu. Od pewnego czasu są tam takie problemy, że nie wiem. A i właśnie, na poprzednim livestreamie grałem dość sporo tutaj w Petrol Bay. Było miasto na pełnych obrotach przez dłuższą ilość czasu i nadal nie zaaktualizowało się to wielkie dzieło. I ja się boję, że gdy wykupię wielkie dzieło z Petrol Bay, to to jakby nie będzie to samo dzieło jak w tym mieście. Wiecie, że po prostu ta przestrzeń zostanie jakby, czasoprzestrzeń zostanie tak nagięta, że nie wiem, bo tutaj jest rok pierwszy, tam jest rok już drugi ponad, więc nie wiem, jak ogarnąć te czasy wszystkie, bo... Więc tak, przesrane.
Okej, i w tym miejscu pousuwałbym pewne ulice, przy których będą stały kopalnie. W tym miejscu szczególnie, no, na pewno usunę tą. Dobra, i póki co tutaj umieszczę przyszłe szyby wydobywnicze, ale póki co dostawię jeszcze jedną w tym miejscu, w rejonie przemysłowym. I w ogóle to ile kosztuje to wszystko? Dobra, 22 tysiące, czyli mogę postawić następną. Zrobię to troszeczkę inaczej. Muszę to zrobić inaczej. Wypadałoby tą drogę usunąć i postawię ją troszeczkę dalej. O, na przykład powinienem ją zrobić prostą, aby było, wiecie, tak ładnie i przyjemnie. No. Jest ładnie. Teraz czas na kopalnię. No i mam nadzieję, że tutaj będę mógł te wszystkie ulepszenia zbudować. Oby. Chociaż co prawda tutaj coś niby koliduje, ale nie wierzę w to. Nie, tak, będzie idealnie. No. Także poczekam teraz znów na pieniądze, aż się hajs będzie zgadzał i póki co jeszcze zerknę na popyt, co i jak, co i jak. Nadal minimalny popyt jest nawet, znaczy jest nawet minimalny popyt na tych zamożnych. Ale nie jestem przekonany, czy chcę, aby już się osiedlali w moim mieście. Więc co, zobaczę. Umieszczę w tym miejscu jakiś taki park dla nich. Plac z kwietnikami. Okidoki. W tym miejscu również mogę jakiś umieścić i wtedy powinna się ta strefa... Tak. Więc tutaj się już budują dwie wille. Troszeczkę niezbyt mi się podoba to, że te wille są takie duże i nie wiem, czy mieszka w nich sporo osób, czy jednak nie. No ale spoko. Także coraz ładniejsze nam się tutaj budynki budują. W sumie całkiem dopracowane są te bryły w tym miejscu. Chociaż nie wiem, czy nie jest tu aż za bardzo burżujsko w tej chwili. Ale czepiam się. Ze strażą pożarną pożary gaszone dziennie. <laughs> Czyli wypadałoby dodać garaż wozu strażackiego. Natomiast z racji tego, że jest 7 na 8, więc mogła być to wina jakichś korków, godzin szczytu, więc póki co się wstrzymam z dodaniem kolejnego garażu. I tutaj kopalnię sobie jeszcze poulepszam, dodając kolejny szyb. No. I czas czekać. Czas czekać, ale w ramach tego czekania pozwiększam troszeczkę liczbę mieszkańców. Niech oni się tutaj powprowadzają. Okej. Niech zasiedlają te puste, dziewicze rejony leśne. O, ktoś się tutaj wyprowadził, co się stało? Przyczyna zbyt wiele zgonów. Ojej, oj, oj. A posterunek też coś nie tak. Wszystkie wozy są na patrolach. Dobra, jeżeli posterunek, to znaczy, że no z przestępcami to już nie chcę tutaj zadzierać zbytnio, więc lepiej, aby w mieście było bezpiecznie. Dzienna liczba zgonów. Dodam karetkę. No dość sporo osób nawet się tymi promami tutaj porusza. Ale zastanawiam się nad koleją, bo no i to jest tutaj idealne miejsce, w którym ta kolej mogłaby się przecisnąć. Od tutaj, pomiędzy strefą przemysłową a mieszkaniową. Na miejscu tych drzew mogłoby się pojawić torowisko. Nie jest to taki zły pomysł. Także zrobię tak. Zrobię tak, tylko chciałbym, żeby to było w miarę równo. No, nawet w ten sposób. Postawię tory bliżej strefy przemysłowej, żeby nadal utrzymać ten pas zieleni. Wiem, że to tutaj mieszkańcom aż tak dużej różnicy nie zrobi, ale chciałbym, żeby wyszło to w miarę realistycznie i fajnie. Tutaj wypadałoby również jakoś to połączyć ze sobą. Okej. Może być tak. I zakręt, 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 zakręt. Troszeczkę nad tym przysiądę teraz, bo chciałbym, aby wyszło ładnie. Ojej. Tą część polnej drogi mogę usunąć, bo nam tutaj tylko przeszkadza.
Okej. Dalej. Może być. I znów dylemat z dworcem kolejowym. Gdzie go dokładnie postawić? No, w sumie nie mam wyjścia i muszę to zrobić w tym miejscu. Albo nie do końca. Kurde. Zawsze mam z tym problem. Zawsze i w sumie nie jest to moja wina. Dobra. Wydaje mi się, że postawię przynajmniej dwa dworce kolejowe. Jeden w tym miejscu. Oczywiście jak na niego dozbieram. Albo nie, nie będę zbierał na ten dworzec, zaciągnę pożyczkę. Więc mamy kasę i możemy zacząć ją wydawać. Bo jak dla mnie odpowiednia komunikacja miejska jest kluczem do sukcesu. Chociaż nadal nie wiem, dlaczego w tym mieście <laughs> z kasynami są takie korki. To mnie przeraża. Okej, w tym miejscu zrobię dojazd odpowiedni do tego dworca. O, zrobi się tak. Tutaj zrobię małe zaokrąglenie. No, nie jest tak brzydko. Nie wyszło tak brzydko wcale. Tutaj kolejny wyjazd i przez to ta polna droga wygląda dość głupio, więc przynajmniej od tego momentu ulepszyłbym ją do średniej gęstości. I tą w tym miejscu również. Dobra. Więc co? Pierwszy dworzec za nami, teraz czas na kolejny. I w sumie wybuduję go już chyba teraz. Albo i nie. Nie, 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 nie będę tak wszystkiego naraz robił, bo to jest bezsensowne. Czas na kopalnię. Lepiej ją ulepszyć do końca, bo jednak czym więcej do wydobywania, tym więcej kasy. Co się opłaca. Nadal mam pewne obawy, czy całe to złoże będzie wydobyte przy takim ustawieniu tych szybów kopalnianych, no ale przekonam się. No i jeszcze billboardzik tutaj. Pięknie.
A ze szpitalem... Ojej, jak dużo chorych się zrobiło. Ojej, ojej, ojej. Dobra. Przychodnie się powiększy i nie będzie wtedy problemu już z nimi. Z chorymi. Jakaś epidemia może. No faktycznie, sporo ich. No ale to też przez przemysł. Czym więcej przemysłu, chyba tym bardziej jednak simowie chorują z tych zanieczyszczeń wszystkich. No w sumie zrozumiałe i całkiem realistyczne. Morderca na wolności. Tutaj jakiś helikopter był przed chwilą. W ogóle dlaczego te drogi nie są ulepszone już? Jednak będę minimalizował ilość tych polnych, bo one są jednak troszeczkę polne, jak sama nazwa wskazuje, i wiejskie. Tutaj również by się drogę ulepszyło, żeby była większa przepustowość.